Cześć, nazywam się Magda Pieczonka, jestem makijażystką i opowiem Wam o kosmetykach kolorowych, które, które używam na co dzień. Co nie znaczy, że pielęgnacja nie jest ważna, jest bardzo ważna, bo to podstawa tego, jak wygląda makijaż. Natomiast mam ograniczony czas, więc od razu przejdę do kosmetyków kolorowych. Pokażę Wam mój ulubiony podkład, a tak naprawdę dwa ulubione, które bardzo często sobą mieszam. Jest to podkład Clinique i podkład Yves Saint Laurent All Hours. Podkłady, które dają bardzo ładne wykończenie, które ładnie kryją, ale wyglądają świeżo, czyli nie robią takiego efektu maski. Je sobie mieszam, odcienie żółte. To jest bardzo ważne, ponieważ żółty kolor neutralizuje zaczerwienienia na twarzy, więc wtedy nie musimy żadnych korektorów ani kamuflaży używać. Następnie korektor, który co prawda no, nie używam codziennie, ale nieraz mnie ratuje, jak jestem niewyspana. Jest to korektor Tarte, który bardzo ładnie odświeża spojrzenie i powoduje, że wyglądamy na bardziej wypoczęte. Czym go nakładam? Zarówno podkład, jak i korektor nakładam taką gąbeczką, ona musi być mokra, to jest bardzo ważne, ponieważ wtedy dużo ładniej się układa podkład na twarzy, a przy okazji gąbeczka nie chłonie tak dużo produktu. Jest to bronzer w kamieniu. Tak, w kamieniu, ponieważ z reguły nie ma rano czasu na to, aby robić modelowanie na mokro, na sucho, więc ja się skupiłam na jednym, dużo szybszym. I myślę, że takim bardziej klasycznym dla nas modelowaniu. Jest to bronzer Benefitu Hoola, który ma bardzo fajny odcień, bo nie jest ani za żółty, ani zbyt ziemisty, więc robi bardzo ładną, świeżą, świeżą opaleniznę. Używam rozświetlacza prawie na każdą partię twarzy, ale nie każda może to robić. Ja natomiast mam skórę mieszaną, dlatego też nakładam rozświetlacz na grzbiet kości jarzmowej, na grzbiet nosa, łuk kupidyna. Czasami sobie pozwolę, ale tylko czasami nad brwi nałożyć. Rozświetlacz w kolorze szampańskim, marka A A Wings of Color i Anastasia Beverly Hills. Delikatniejszy, trochę mocniejszy, w zależności od tego, jaki chcę uzyskać efekt i jaka jest pora dnia. Na wieczór zazwyczaj troszeczkę mocniej sobie pozwolę. Następnie brwi. To, co jest fajne w tych cieniach Anastazji Beverly Hills, to to, że są dwa kolory, czyli możemy cieniować brwi, a to jest dość istotne, ponieważ w momencie, kiedy mamy jeden kolor i wyrysowujemy mocno brew, ona wygląda jak naklejka, jak doklejona, a przy pomocy dwóch odcieni możemy już ją bardzo ładnie sobie wystopniować w intensywności. Wszyscy pytają o moje kreski na oku. Robię je cieniami. Robię je cieniami. Jest to cień w kolorze ciemnobrązowym, matowy, to jest bardzo ważne. To, co jest również ważne, to to, aby ten cień był dobrze napigmentowany. Wtedy dużo łatwiej jest taką kreskę nam wyrysować. Jeśli chcę spotęgować kreskę, na przykład na wieczór, poprawiam cień eyelinerem. To jest eyeliner Semilaka. To, co jest bardzo fajne, to to, że ma bardzo precyzyjną końcóweczkę, bardzo cienką, więc jest to dość proste i robimy to drobnymi krokami. Nie zrobimy wtedy żadnych plam i wylewów na oku. To jest maska na noc z Laneige, to jest koreańska firma, którą bardzo lubię i naprawdę dziewczyny często stosują na, w ciągu dnia, ponieważ daje natychmiastowy efekt. Wiele z nas ma spierzchnięte usta, suche usta i to jest naprawdę genialny produkt.
Rozmawiając o ustach, od razu przejdę do czegoś, co daje kolor, a mianowicie do szminek, które używam na co dzień. Są to dwie szminki Charlotte Tilbury. Bardziej naturalne kolory, bardziej nudowe. Jeden ciut ciemniejszy, drugi ciut jaśniejszy. Oba wyglądają, ja nawet mam na ustach któryś z nich. Są kremowe, wyglądają bardzo ładnie, świeżo, usta nie wyglądają na spierzchnięte i przesuszone, bo daje takie wykończenie lekko, lekko świecące. Mój ukochany zapach Diora, który tak naprawdę towarzyszy mi już od bardzo dawna. Nawet już część osób, która ze mną pracuje, które mnie zna, jak czuje ten zapach, to wie od razu, że ja przeszłam. To jest zapach Diora. No i pozostałe narzędzia, które, które są mi potrzebne do wykonania makijażu dziennego, są to trzy pędzelki. Tak naprawdę chyba te dwa głównie, bo to jest pędzel do bronzera i pędzel do rozświetlacza. Ten jest do pudru, ale pudru praktycznie w ogóle nie używam, więc o nim nie będę mówiła, natomiast te dwa są o tyle fajne, że mają dwie różne wielkości. Ten jest bardziej precyzyjny, ponieważ jest mniejszy i możemy wyświecać mniejsze partie. Ten jest większy i ścięty, przez to łatwiej nam się tą twarz modeluje. Herbata, ale zimowa. Jak nie herbata zimowa, to zioła. Białe. Zdecydowanie słone i to widać we wszystkim, łącznie ze śniadaniami, które zawsze wybieram na słono. Boże, yy, wskakuję do beczki z rozświetlaczem. <laughs> Jestem cała świecąca. Smerfy! <laughs> Smerfy, tak, zdecydowanie.